Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj czwartek, nie środa, ale jestem, jestem z naszym cyklicznym spotkaniem. Ze względu na to, że zaczyna się bardzo gorący okres i coraz więcej klientów mamy umówionych, więc ciężko mi połączyć, ale staram się i jestem dla Was w czwartek, żeby też to zadbać. To właśnie nie tylko o tych, co tu przyjeżdżają i chcą zakupić tą nieruchomość, ale też o, o tych, którzy jeszcze się zastanawiają, myślą, myślą, właśnie jestem tutaj dla Ciebie, żeby Ci powiedzieć, jak wygląda zakup nieruchomości w Hiszpanii, jak, jak to wpływa, jak wcześniej trzeba się przygotować na różne aspekty, tak połączyć, bo to się łączy z wieloma różnymi sprawami, z którymi, z które rozpracowuję dla Ciebie w cyklicznych, w cyklicznych live'ach. Jest o czym mówić, nie zabraknie tematów. Ja się nazywam Anna Milewska, dla tych, co mnie nie znają, pierwszy raz być może widzą, czy na YouTubie się natkniecie na, na, na mój odcinek, tak, czy, czy tutaj właśnie jesteś to na, link, na LinkedIn. Także tak, ja zajmuję się opieką kupujących nieruchomości w Hiszpanii. Co to znaczy? To znaczy, że nie jestem pośrednikiem, agentem, choć nazewnictwo broker, pośrednik jest bardzo to różne. Ja jestem doradcą, takim partnerem, wyłącznie kupującego, bo sprawa jest taka, że tutaj są dwie strony, tak, kupujący, sprzedający, pośrodku ta nieruchomość, tak, więc ja jestem to na sto procent pełnym sercem zawsze, ale i to merytorycznie, tak, z adwokatem, tłumaczem księgowym, z moim całym doświadczeniem, to wiedzą, tak, żeby zadbać sto procent o kupującego. A dzisiaj przygotowałam dla Was taki temat jak mm, yy, o właśnie, jak podchodzą, może nie wszyscy, ale sporo ludzi, to, to Polaków, do zakupu nieruchomości i przez to, jakie błędy popełniają. O błędach trzeba mówić głośno, tak żeby inni sobie zdali sprawę, niektórzy nie, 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 to, to nie moja wina, wszystko było, to, to, to wina tego pana, czy, czy, czy tej pani, to tak się nie pracuje, ale ważne, żebyśmy byli świadomi, żebyśmy z tymi błędami, tak, bo to dla innych są, też są wnioski. Ja jako osoba taka towarzysząca tutaj obecna, o tak to może, bo moi klienci takich błędów na szczęście to nie popełniają i, i w odpowiednim momencie przychodzą to do mnie, ale też dużo ludzi dzwoni, tak jak osoba tutaj obecna w Hiszpanii na rynku nieruchomości. Dużo ludzi do mnie pisze, tak, wiemy jak to wygląda i więc tak, przechodząc do, do tych to błędów, to są trzy takie podstawowe błędy. Liczą nie na tych ludzi to, co powinni, czyli liczą na agencję, na, na pośrednika, tak, to na każdą i, i, in, inną osobę, tak. Kolejny błąd to, że liczą na to siebie.
To wyłącznie to na siebie liczą, na nikogo, na nikogo więcej, albo może jeszcze na tych ludzi i na siebie. I taki układ to, to nie jest to jedna drużyna, to na pewno. To nie jest jedna drużyna, a jeśli są konflikty interesów, a bywają, to nie jest jedna drużyna i to nie liczą własnego czasu, zaangażowania, energii, ile muszą w ten proces to włożyć. To też się odnosi potem do finansów, tak, no bo niewykorzystany czas to są jakieś utracone, utracone finanse, ale też jakieś, jakieś inne i inne projekty i inne, inne sprawy, czasem osobiste, tak, więc tak, ale po, pomału ja Wam to wszystko rozpracuję, je, to, to każdy błąd i jak do niego to odpowiednio to podejść. Nie liczmy na pośrednika, na agenta. Okej, oni mają sklepy. Ich pracą jest, sklepy z nieruchomościami, ich pracą jest zadbać o, o to, żeby się wszystko sprzedało, pięknie było wyeksponowane, o stronę sprzedającego. To oni mają z nim umowę, żeby to sprzedać w odpowiedniej cenie, na odpowiednich warunkach, tak? Pokazują tą nieruchomość, czasem sprzedający pokazuje nieruchomość, to oni sobie tam mają między sobą różne zapisy, różne umowy są i na tym pracuje, pracuje pośrednik, broker, agent, tak? dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent, jak nie dziewięćdziesiąt dziewięć procent rynku nieruchomości. Tak jest w Polsce, tak jest w Hiszpanii, to są agencje strony sprzedającej. To nie są ludzie, którzy, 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 którzy są pomiędzy i, i oni, i oni jakby nigdzie, nigdzie nie są zaangażowani. Oni są zaangażowani w sprzedającego, w tą nieruchomość. Tam, tam na pewno to mają co robić. To też jest bardzo dobra ta praca, tak? W sensie taka, że, że są w porządku, rzetelni i mają ją w czym pracować, tak? Natomiast nie liczmy, że oni zadbają o nas sto procent, tak? A jak będzie konflikt interesów, to czy w ogóle o, o nas to zadbają, tak? A konflikty interesów to występują, no bo czasami też są, są, są różni to ludzie i często słyszę, jak do nas właśnie to dzwonią i, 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 moje, i moje dziewczyny, doradczynie, nie, to nasze, um, słyszą od klientów, że dzwonią, tak? I, i to mówią, że gdzieś tam nie zostali tak i tak, ktoś wprowadził w błąd, tak? Że będzie kredyt, że będzie licencja turystyczna w Guardamar na przykład, czy, czy, czy w Benidormie, że to wszystko to będzie to jak, to jak należy. A nie jest, bo no komuś zależało na sprzedaży, żeby wszystko zrobić, tłumacz, jaki tam przysięgły, tłumacz pracownik biura. Nie. W ogóle już tutaj, już jeszcze na ostatnim, na ostatnim to momencie. Jeśli jesteście już na momencie aktu notarialnego, gdzie jest z agencją, tłumacz wyłącznie przysięgły.
I to, to ja już nawet z moimi klientami nie, nie, nie tłumaczymy, my tak, chyba że jest taka, że jest taka potrzeba, ale to jest praca a, a tłumacza przysięgłego, tak? Zawsze, zawsze umawiamy, przychodzi tłumacz przysięgły, to jest też wymagane przez to prawo, żeby był tłumacz przysięgły. Znaczy niekoniecznie, ale żeby była osoba, tak nie tłumacz przysięgły, ale żeby była osoba, która będzie tłumaczyła, tak, pomiędzy jedną stroną a drugą. No ale agencja wychodzi sobie tak, żeby było szybciej, łatwiej, żeby nie było zbędnych pytań, tak. No, nie biorą tłumacza przysięgłego, tylko tak, panie tłumaczki przysięgłe, które są tutaj, to też mają to bardzo dużo to pracy. Też pewnie wszystkim byłoby im ciężko, ale trzeba na ten termin poczekać. My nie mamy z tym problemu, bo, bo, bo mamy taką panią, która, która to dba sto procent o naszych klientów i ma zawsze terminy, także, także nie ma, nie ma, nie, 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 nie mamy z tym w ogóle się zastanawiamy, zawsze musi być tłumacz przysięgły, a nie pracownik biura, bo ma być coś szybciej, coś, nie wiem, coś przemilczane, coś niedopowiedziane. I to nie jest tak, że wam mówię, że coś przemilczane, nie, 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 to niedopowiedziane, coś nad wyraz. Bo bywa tak, że są zapisy i potem klient stara się o licencję. Patrzymy w akt notarialny, tam są takie zapisy, służebność wpisana, podział mieszkania, kupił nie całe mieszkanie, a, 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 a udziały. Więc na, na, na pewno by się na to świadomie się nie, się nie zgodził. Tak? No ale mm, czasami wybieramy, bierzemy też prawnika od agencji, bierzemy tak tłumacza, od dewelopera prawnika. To jest przeciwna strona. Tu musi być wszystko dobrze zadbane o nas. Tu w grę wchodzą duże pieniądze, nieważne, czy, czy dla ciebie sto sześćdziesiąt tysięcy, dwieście tysięcy, dwa miliony, trzy miliony euro. Dla każdego to jest znaczna kwota, dla każdego klienta. I zadbaj o te, o te swoje pieniądze i po prostu poszukaj osoby, która zadba sto procent o, o ciebie. Nie ma żadnej umowy z, spisanej z pośrednikiem z agentem. On ma umowę ze stroną sprzedającą, a nie z tobą, więc, więc naprawdę, naprawdę zastanów się. Tak, wszystko jest dobrze, kiedy jest dobrze, ale często pojawiają się problemy, pojawiają się różne, różne, różne niebezpieczeństwa. Jeszcze Wam powiem tutaj, podsumowując już ten punkt, że prowadziłam, prowadziłam, zostałam zaproszona tak do wywiadu w grupie inwestycyjnej, w polskiej grupie inwestycyjnej i jak dużo, dużo kobiet, tak, bo to, to, to grupa, społeczność kobieca, jak bardzo, ale to, to, to nie ma żadnego znaczenia, tak, tylko chodzi o właśnie, że to jest grupa inwestycyjna Jak dużo, jak dużo tam ludzi nieświadomych, a wyglądałoby, że pracując na bieżąco w Polsce, znają sprawę. Ja nie mówię jakichś rzeczy, ja nie wiem, encyklopedycznych, niestworzonych, po prostu zwykła analiza, myślenie, świadomość, tak? Co, co od kogo, tak? I, i bardzo dużo, dużo, dużo ludzi gdzieś tam próbowało kupić nieruchomość, czy kupuje, ale bardzo dużo mają nieścisłości, niedogodności. Kto chce już pieniądze, wyjmuje szablon do podpisu, nie wiadomo co w tym szablonie, nagłówek po polsku przetłumaczony, resztę po hiszpańsku. Tak nie może być, ja się na to nie zgadzam. Ja się na to nie zgadzam, mam opracowane standardy, które cały czas zmieniamy. Musi być umowa, każdy zapis. Podpiszę umowę, wpłacam pieniądze. To dopiero, to wszystko po kolei. To się da tak z Hiszpanami, tak się da, trzeba mieć wypracowane standardy, a nie, że na już, bo się sprzeda. Mieszkań, nieruchomości jest bardzo dużo, naprawdę. Ale to wy jesteście tutaj najważniejsi, to wasze pieniądze, wasz cel zakupowy, a nie, a nie nic innego. Jedna pani też napisała to, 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 się jej nie zgadzało, zakupiła nieruchomość, no jak jej mogę pomóc? Mogę tylko napisać, jakie błędy popełniła, ale czy to jej pomoże, to nie, ale na pewno wam, jeśli jesteście przed zakupem, to pomoże. Widziała już problemy z nieruchomością takie, że, takie, że po prostu ta nieruchomość, stan techniczny. Jeśli coś już jest takiego, że nie wiemy, co z tym jest, potrzebny jest, potrzebny jest architekt. Od razu ja wzywam architekta. A bywa tak, że agent mówi, nie, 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 sprzedający się nie zgadza. To my też się nie zgadzamy, dziękujemy, czasu nie tracimy, szukamy kolejnej nieruchomości, nie ma z tym problemu. Bo też tak, że odmawiają, tak, no bo wiedzą, że są problemy, że są jakieś problemy, ale jak jest w porządku, często się zgadzają, też nie ma, nie ma z tym problemu, tak. Architekt daje ekspertyzę, jakaś wilgotność, czy wpłynęła na to na nieruchomość, czy ściany, czy mury, w jakim są stanie, no wszystko jest wypisane, wszystko zrobione, on ma do tego specjalne to pomiary i narzędzia, tak zna się na tym człowiek, w tym się specjalizuje i zrobi takie coś, jeśli coś wydaje nam się nie tak. Albo przynajmniej przyjdzie facet do remontu i powie, ile to będzie kosztowało, czy to warte świeczki, czy nie warte całego zakupu i, i, i naszego czasu i ingerencji, tak? Bo, bo tak nie może być, tak? Jeśli szukamy, ważnego jest moje pierwsze pytanie zawsze na konsultację, czy tak, czy naszego zespołu. Po co ta nieruchomość w Hiszpanii? Po co? Bo to jest, bo nie kupujemy po to, żeby mieć, tylko, tylko żeby w jakiś sposób ją użytkować, przeznaczyć, tak? Po to, żeby, żeby być w tej Hiszpanii, czy, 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 czy zarabiać, czy, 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 czy inny cel połączyć, tak? Więc to jest bardzo ważne, po to kupujemy. I teraz licencja turystyczna, tak? Jeśli ktoś poleca to nieruchomość w licencji to jest, albo bez licencji turystycznej, gdzie się nie dostanie, i daleko od morza, to o czym, o czym my mówimy? To nie inwestycyjna nieruchomość, to tylko to do kilometra. Tam jest największe, największe, że tak powiem, no, zainteresowanie, tak? Największe zainteresowanie ludzi, którzy chcą zakupić to nieruchomość, chcą, chcą wynająć, turystów, którzy chcą przyjechać, wszyscy chcą nad morze, jak najbliżej, to do kilometra przejść, więc nie dwa kilometry i gdzie nie ma przejścia i, i normalnej drogi, że przyjechać. Że, że, że przyjechać. Takie nieruchomości są, są piękne, fajne, ale ktoś tu kocha ciszę, jak ktoś lubi spokój. Oczywiście to trzeba wcześniej wiedzieć, jaki styl życia, jaki poziom i po co ta nieruchomość. Ale to nie jest nieruchomość na pewno inwestycyjna. No i cóż, już jest po zakupie, to pani z pośrednikiem, tak, także, także tak to, tak to bywa, to taki, taki błąd. Kolejny błąd, że liczymy wyłącznie na siebie. No to tak jak właśnie tutaj już powiedziałam też na przykładzie tego wywiadu w tej grupie i doświadczeń tych osób, tak? No liczyły wyłącznie to na siebie, tak? Ale to nie tylko, nie, nie, nie tylko one, bo tak jest bardzo dużo ludzi, którzy liczą wyłącznie to na siebie. Ale na jakiej podstawie to liczyć, liczysz to na siebie? Masz doświadczenie w tym. Okej, nawet jeśli w Polsce zupełnie inaczej wygląda w Polsce inwestowanie, zakup nieruchomości, ten proces, niż w Hiszpanii. I to nie jest tak, że ktoś kupił jedną nieruchomość i już ja wiem i ja drugą sobie kupię sam, ale to tak często jest w drugą stronę, że pośrednicy tak zostają pośrednikiem, kupili jedną nieruchomość dla siebie, tu jest super, świetnie, dobrze, zostajemy w Hiszpanii, co będę robił? Będę agentem nieruchomości, będę pośrednikiem. To jest za mało doświadczenia, to trzeba naprawdę ileś nieruchomości sprzedać, zatrudnić się w agencji dobrej, zobaczyć, jak ten proces wygląda i dopiero to można, a nie, a nie samemu na, na głęboko. No ale niektórzy ludzie mm, to, to, to mają, po prostu nie, nie patrzą na odpowiedzialność, tak? To lżej, lżej żyją. Ja wolę wziąć na siebie odpowiedzialność i za tą odpowiedzialność muszą stać odpowiednie, mm, odpowiednia to merytoryka, przygotowanie i doświadczenie, tak? Z wieloma, z wieloma, z, z wieloma, z kilkadziesiąt, e, czasem już kilkaset klientów i obserwować tak swoje doświadczenia ludzi, tak, którzy pracują, mieć kontakt, jak to wszystko wygląda, to każdy aspekt, każdy, każdy klient to musi być zadbany, tak? No ale ludzie liczą sami, sami na siebie, nie znają języka. Język, który się uczysz, okej, świetnie, super, ja się cieszę, kiedy klienci mówią, ja już chodzę na korepetycje, mam fajnego mm, native speakera, Hiszpanka, albo ktoś z Ameryki Południowej, uczymy się, mm, ja rozumiem, tam umiem zamówić, cerveza, piwo, coś tam jeszcze opowiadają, super. Ale to nie jest, to jest fajne zamówić w restauracji. Pomylą się z, z potrawą, Trudno. Dostaniesz to z mięsem, jesteś, jesteś weganem, odstawisz, zamówisz drugą, przekażesz partnerowi, partnerce, to dziecku potrawę, nie ma z tym problemu. Ale oszuka się z nieruchomością, z zapisami, z, z zapisami, z, rezerwa, z rezerwacją, z terminami. Tam jest język urzędowy, to prawniczy. To nie może tak być, że ja znam i ja się dogadam. Też bardzo tutaj, jeśli chodzi o siebie, wpływa na, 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 na w ogóle cały zakup, procedurę, mentalność Hiszpanów. Oni zupełnie inne mają podejście niż my Polacy. To trzeba wszystko mądrze wypośrodkować, tak? Inaczej żyją. U nich jest primero la vida, po pierwsze życie, potem sprawy biznesowe, życie, tak? Mają bardzo wysoki taki poziom szacunku to do siebie. Targowanie to nie za bardzo w Hiszpanii, tak? No ale teraz te nieruchomości, jeśli porównuję nawet z Polską, to, to te ceny są przystępne, tak? No ale my Polacy to, to lubimy, kiedy choć troszeczkę nam tam obniżą, tak? Jesteśmy zadbani. Ja to rozumiem, ja mam w tym już doświadczenie i, i, i czasem tam to naprawdę są takie różne, ale to na, na inny odcinek opowiedzieć, takie spotkania i czasem to dość takie ostre, właśnie mentalności hiszpańskiej z Polską, tak? Ale ja jestem po to, żeby to wszystko zrozumieć, żebyście to zrozumieli, to, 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 to pomóc, to wam. Ja też do tego momentu dochodziłam, tak? Ja też to musiałam sobie wytłumaczyć, porozmawiać, dlaczego tak, tak, ja dużo lubię pytań zadawać Hiszpan, a dlaczego tak robić, a z czego to wynika, tak? I wiem, z czego to wynika. To nie jest tak, że olewają, że południowcy, u nich jest życie i szanują siebie. Ja, ja to chwalę, że bardzo wysoko szanują siebie, swoją pracę, to co robią. O, mm, może nie oczekują, bo sami szanują, tak? Ale jeśli nie spotyka się to z szacunkiem z drugiej strony, to oni bardzo szybko mogą powiedzieć, nie sprzedaj nieruchomości, nie pracuję z tobą. Bardzo szybko, bardzo szybko. I choć powiemy, powiedzą też, że kryzys, czemu oni nie sprzedają, bo jest bardzo duże zainteresowanie, ale oni szanują, choćby nawet nie było, ale oni szanują. I to trzeba wiedzieć, to trzeba poznać, to nie da się tak opierać na własnym doświadczeniu, bo powiemy, że, że, że po prostu wejdziemy w różne problemy i nie poradzimy sobie, tak? I nie poradzimy sobie, albo po prostu źle zakupimy nieruchomość, to błędy będą, a są błędy, których się nie da wyprostować, tak jak ta pani Wam opowiadam, napisała mi, no i cóż, mogę jej błędy napisać, zakupiona nieruchomość, cóż, na własną odpowiedzialność, tak? Kolejna sprawa to jest tak, że nie liczymy, nie analizujemy, nie myślimy, Ile razy muszę do Hiszpanii przyjechać, tak? Czy ja tu będę na miejscu, czy sprawdzę, tak? O ile mam te doświadczenie, tak, to też, ale jak ja mogę sprawdzić wszystko, skoro nie mam doświadczenia? A niektórzy, ja przyjadę sam, jeden, drugi, trzeci raz, no oglądają się kilkanaście nieruchomości, kilkadziesiąt, a to jednak nie wpływa to na ich doświadczenie, tylko i czas stracony, i energia, bo potem już jesteśmy sfrustrowani. Trzeba wiedzieć, co obejrzeć, żeby to było przekrojowe w odpowiednim naszym budżecie, po co ta nieruchomość, od tego w ogóle się wychodzi, tak? Ja jestem takim urodzonym strategiem, analitykiem i ja bardzo lubię właśnie po co, co i wszystko w czasie to rozłożyć. Hiszpania też nas uczy cierpliwości, więc to nie ma, że już wszystko od razu yy, tu i teraz, bo ja mam pieniądze, chcę kupić, więc to trzeba wszystko mądrze, yy, mądrze, mądrze poukładać, nasza energia też tutaj yy, w tym kierunku powiedzieć, ale od tego to jestem, to ja, yy, to to, żeby, żeby to Wam pomóc. Jesteśmy jedyną firmą, która, to polską firmą, polsko, polsko-tojęzyczną, która pracuje, która pracuje w takim modelu wyłącznie ze stroną kupującą, żeby pomóc Wam z własną energią, stresem, to też jest bardzo ważne, żebyście się nie frustrowali, żebyście spokojnie przeszli bezpiecznie, mogli się zająć swoimi projektami, swoimi wyzwaniami, swoje, swoimi biznesami w Polsce, gdziekolwiek żyjecie, tak? A my tutaj na siebie bierzemy z pełną odpowiedzialność, z umową pisemną, tak, krok po kroku rozpisane i my działamy. My przyjeżdżacie, wybieracie i nie kilkanaście, tylko te najlepsze, bo wcześniej z Wami rozmawiamy, przygotujemy specjalny, specjalny, specjalny dokument, to mamy specjalne takie narzędzie opracowane, gdzie, gdzie poznajemy siebie, tak, co Wam się podoba. Wy, my poznajemy Was, Wasze oczekiwania, a Wy poznajecie Hiszpanię. Ten rynek nieruchomości, my tam zostawiamy komentarze, tak, pracujemy, tak, i bardzo szybko mm, to narzędzie pozwala nam wiedzieć i się idealnie przygotować na Was przyjazd tutaj, gdzie trzy dni oglądacie to, co chcecie, to, co chcecie zobaczyć. Że nie jesteście rozczarowani, to jednak nie to, tylko Wy się zastanawiacie, często tak jest, tak, jak, jak, jak jestem na rekonesansie, czy właśnie, czy mój mąż, bo prowadzi firmę rodzinną, czy prowadzi rekonesans z klientami i mówi klientka, tak, klient, już pierwsze, drugie i już nie wie, już mówi, ja muszę już iść na obiad, tak, Pani Aniu, Pani Arturze, czy, czy Pani Aleksandro, ja muszę odpocząć, ja muszę przemyśleć, ja muszę, bo już mi się to podoba już, ale wy nie, trzeba wszystkie, przygotowaliśmy tyle, trzeba obejrzeć, zobaczyć, zdecydować, porównamy, będziemy potem myśleć, to rozmawiać. Tak? I to jest, i to jest naprawdę dla mnie bardzo budujące, że, bo to jest najważniejsze właśnie, żeby ta nieruchomość Wam się podobała, bo to dla Was, nie robimy tego dla siebie, ale staramy się tak, jakbyśmy to robili, to robili to dla siebie. Każda osoba jest inną osobą, inne ma oczekiwania Także staramy się temu wszystkiemu sprostać. Zapraszam Was serdecznie na taką konsultację, na, na takie Wy opowiecie, bo może już wiecie, po co, po co Tobie ta nieruchomość w Hiszpanii, jak to wygląda, więc zapraszam do Ciebie na taką konsultację, porozmawiamy, dowiesz się, jak podchodzimy, jak podchodzimy, czy to, co myślisz, jest możliwe, czy nie jest możliwe, tak, w Twoim budżecie, z Twoim pomysłem, wyobrażeniem. Także, także tak, także to, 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 to tyle to dla Was to na dziś o Hiszpanii. Mam nadzieję, że zostawiłam Was taką refleksją, z takim, z taką potrzebą, żebyście się myśleć o Hiszpanii, pomyśleć, przeanalizować, tak? I, i możecie zadzwonić, tak? Nie musicie tej analizy robić y, sami, pewnie też czasami brakuje wystarczającej wiedzy. Możecie do nas zadzwonić, porozmawiać, umówić się u nas na konsultacji. Ja po tym, po tym, po tym live'ie zostawimy Wam link, gdzie możecie się zapisać na konsultację i porozmawiać, tak? Odpowiemy Wam na wiele pytań. My nie sprzedajemy nieruchomości, my pomagamy bezpiecznie kupić. My, jeśli sprzedajemy, to, to naszą wiedzę i nasze doświadczenie. I, i, też, i też otrzymujecie Was spokój, tak, żeby to zrobić spokojnie, po prostu bezstresowo i, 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 i to bezpiecznie. Także dziękuję Wam serdecznie, pozostawiam Was ze słońcem. W Hiszpanii jest już wiosna. Weekend ma być bardzo ciepły, przyjemny, nawet gorący, bo dwadzieścia osiem stopni. E, także pierwsza taka temperatura po okresie to zimowym, wysoka. Przesyłam Wam, wam dużo, dużo słońca i, i widzimy się w kolejną, w kolejną środę. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.